Wyprzedaż garażowa 2023. Tym razem mam na sprzedaż coś dla fanów konfiguracji Sidemount. Klasyczna już chyba rzecz, nie będę musiał jakoś tutaj mocno tłumaczyć. Uprząż XDEEP tylko w wersji Tech, nie? Czyli z większym workiem. Ktoś, kto pamięta zestawy Classic, no to worek był taki eliptyczny, mały. Tutaj mamy wersję z dużym workiem. Jest miejsce do przykręcenia węża z jednej strony, tutaj to będzie po waszej lewej, ale mamy też wersję, można sobie przekręcić jakby wąż na drugą stronę, tak? I mieć go gdzieś tam z prawej strony. <clears throat> Ja może po kolei będę pokazywał, tak, zawór spustowy. No i tutaj w zasadzie od tej strony to jest wszystko, tak? Pęcherz, pod którym znajduje się serce też systemu. Tutaj jest taka uprząż czy pas nośny, tak, do którego się wkłada ciężarki. Tak, to jest, ktoś, kto zna, to wie. Bardzo dużą nośność, tam są cztery kieszenie. Tam są cztery kieszenie. To nie jest kamizelka ta, która ma tą największą nośność, to jest kamizelka, która ma te kieszenie takie normalne, tak? Czyli powiedzmy, o, zobaczcie, postaram się to pokazać, nie? Ale tutaj spokojnie kafelek taki dwukilowy wchodzi, jak to się mówi, z palcem w nosie. Takich komór tutaj jest na tym pasie aż cztery. Zobaczcie, jak to jest zabezpieczane, czyli tak, wkładamy kafel do środka, zapinamy pas i na to jeszcze nachodzi taki jeden, o, tutaj zabezpieczający, tutaj nie ma szans, żeby coś z tego wyleciało i to oczywiście znajduje się na plecach nurka. O, tak to wychodzi. Ktoś, kto zna tą uprząż, to wie, że ona ma bardzo wiele możliwości regulacji. Tą uprząż można pociągnąć niżej, można pociągnąć wyżej, w zależności od tego, jakie są parametry nurka, tak? Mamy, o, to też jest oczywiście element uprzęży tutaj. Ja może odepnę na chwilę ten wąż inflacyjny, żeby nam tutaj się tak to nie krzaczyło. Mamy tak, pas biodrowy, tutaj może pokażę D-ringi. Czyli tak, mamy te gumowe, takie dostarczane przez XDEEP, gumowe, kauczukowe w zasadzie, tak, na pasie. No i mamy te tutaj do podpięcia sobie albo butli, albo jakichś akcesoriów, tak? I takie są, takie mamy po każdej stronie, czyli jeden stalowy i jeden tutaj, jeden stalowy i dwa kauczukowe, czyli to jest tak, jeden element pasa, tutaj drugi element pasa z klamrą, no i oczywiście pas biodrowy, no i tutaj D-ring do na przykład skutera, nie?
Całość w bardzo dobrym stanie. <clears throat> Zresztą tu można pokazać, że te pasy nie są gdzieś tam powycierane. Oczywiście są ślady użytkowania, ale to nie jest, wiecie, coś, co jest zamęczone, tak? Coś, co gdzieś tam było po prostu ciorane gdzieś tam po skałach, niedbane i tak dalej. Sprzęt jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Zobaczcie. Teraz tak, gumy do podpięcia flaszek, tak zwane bungee, na karabinki, też tak to zostało rozwiązane. Oczywiście, jeśli ktoś nie lubi takiego systemu, może sobie to zmienić. Nie ma problemu, natomiast jakby to wszystko jest tak skonfigurowane, że ktoś, kto kupi, w zasadzie może w tym od razu nurkować. <clears throat> Tu oczywiście mamy jeszcze nie, te elementy do zapięcia, nie, przymocowania na sobie tego worka i oczywiście inflator, który, o, jeżeli mamy go przypięty z tej strony, to on idzie później, jest podpięty do na przykład tego karabola, nie, no i mamy inflator, też tutaj pokażę, jest w bardzo dobrym stanie. Nie, także to wszystko gdzieś tam szanowane, świeże. Także jeśli ktoś szuka takiej uprzęży właśnie w dobrym stanie, to serdecznie zachęcam. Cena będzie w linku. Sprzęt sprawdzony, pływany. Nie było to pływane w wodzie słonej, tylko w Polsce. W zasadzie tutaj u nas na Dolnym Śląsku, trochę Jaworzno, no i jakieś tam wyjazdy typu Honoratka albo Niemcy, nie? Także to nie miało kontaktu ze słoną wodą, także dlatego jest w takim dobrym stanie. Serdecznie polecam, kompletna uprząż XDEEP dla fanów nurkowania Sidemount Tech.